Obróbkę zdjęć można bardzo przyspieszyć dzięki sztucznej inteligencji i akcjom do Photoshopa, albo nawet łącząc obie te rzeczy. Niestety AI, którego rezultaty pokazuję na ekranie, czyli Retouch4me, nie jest częścią Photoshopa, tylko narzędziem kupowanym osobno, ale na szczęście integruje się w pełni z Photoshopem, działając jako wtyczka do niego. Właściwie to, co teraz widać, jest tylko ułamkiem możliwości, bo włączyłem jedynie poprawianie pędzlem korygującym, metodę Dodge and Burn i czasem ujednolicanie kolorystyczne, czyli to, co już pokazałem w szkoleniu. Ale można nim też poprawić ubiór, zęby, oczy, tło i tak dalej. Nie działa to perfekcyjnie, nie obrabia zdjęcia od początku do końca, raczej często jest punktem wyjścia do dalszej obróbki, szczególnie jeśli mowa o high-end retouchingu, a nie o poprawianiu portretów lub retuszowaniu ślubów, bo tam faktycznie można zrobić prawie całą robotę. Jednak w zdjęciach beauty, fashion i wszędzie tam, gdzie potrzeba dopracowanego retuszu, mogę zacząć od uruchomienia AI, które zrobi za mnie podstawy, a ja dokończę resztę. Retouch4me działa w sposób niedestruktywny, robiąc wszystko jak zawodowy retuszer, czyli używa pokazanej przeze mnie metody Dodge and Burn, usuwa skazy ze skóry pędzlem korygującym bez jej rozmywania, koloruje skórę na osobnej warstwie itd. Dlatego można zacząć obróbkę od automatycznego poprawiania zdjęcia i następnie kontynuować wszystko tymi samymi metodami, jakie pokazuję w szkoleniu. Wadą jest fakt, że to rozwiązanie płatne i że nie ma konkurencji, a zaletą jest jednorazowa opłata z dożywotnimi aktualizacjami, zamiast płacenia za każdy miesiąc lub za każde obrobione zdjęcie, bo i taki system rozliczania już niektóre firmy stosują. Co prawda w teorii od zawsze były różne rozwiązania do rzekomego poprawiania skóry, ale działały tak, że po ich użyciu wstyd byłoby komukolwiek pokazać zdjęcie. Jak ktoś używał wtyczek pokroju Portraiture albo nawet filtra neuralnego do skóry wbudowanego w Photoshopa, to wie, o czym mówię. Chociaż najczęściej jest tak, że będąc zupełnym amatorem, nawet tamte rozwiązania powodowały zachwyt, a zażenowanie przychodziło dopiero chwilę później, jak już się opanowało podstawy fotografii i obróbki, no albo jak się patrzyło na te zdjęcia z boku, nie będąc ich autorem. Po zainstalowaniu i aktywowaniu licencji Retouch4me powinno być automatycznie w Photoshopie, ale używanie go z menu jest niewygodne, bo w zależności od wtyczki wymaga dodatkowych kroków. Ja niemal zawsze używam do tego akcji, ponieważ one wprowadzają też dodatkowe usprawnienia, ale to pokazuję w osobnym wideo o akcjach. Natomiast można też zainstalować panel sterujący Retouch4me i uruchomić w nim dowolną wtyczkę, albo zaznaczyć kilka z nich i uruchomić je jednocześnie.